Trzykrotny zdobywca najwyższej góry świata odwiedził Chrzanów.
Najwyższa góra świata, Mount Everest, to szczyt, który jak żaden inny rozbudza wyobraźnię każdego, kto choć odrobinę kocha góry. Doświadczyć jego widoków w mroźnych Himalajach może niewielu, a wspiąć się na jego niedostępny szczyt zdołała jedynie garstka najwytrwalszych himalaistów świata. Wśród nich zaszczytne miejsce zajmuje środowy gość Chrzanowskiego Oddziału Polskiego Towarzystwa Tatrzańskiego Ryszard Pawłowski, który jako pierwszy i jedyny Polak w historii zdobył najwyższą górę świata aż 3 razy.
Pierwszy raz to było ze zwykłej, no może nie ciekawości, ale takiej potrzeby, czyli bo każdy mnie pytał, no Rysiek, kiedy ty wejdziesz na ten Mount Everest, nie? Bo to rzeczywiście dla ludzi to ta wielkość Mount Everestu to jest jednocześnie stopniem trudności, chociaż wcale tak nie jest. No ale jest to najwyższa góra świata, no i ja również się chciałem zmierzyć.
Himalaista dokonał tego 18 lat temu.
Tak się złożyło, że w 94 zostałem zaproszony jako przewodnik do wyprawy międzynarodowej amerykańskiej i co najważniejsze, nie musiałem płacić za tę wyprawę, a nawet jeszcze troszkę dostałem.
Niecały rok później stanął na jego wierzchołku ponownie.
Byłem zaproszony do wyprawy brytyjskiej, jako uczestnik wyprawy brytyjskiej i przewodnik. No i skorzystałem z tego, bo to była wyprawa od strony tybetańskiej, czyli tej trudniejszej.
Trzeci raz trasę na szczyt Everestu polski himalaista pokonał również w maju, tym razem w 1999 roku.
Połowy maja robią się korzystne warunki, takie, że nie wieje już tak wiatr mocno, że te warunki śniegowe zaczynają być dobre i najczęściej te wejścia na Mount Everest, najwyższą górę, głównie są w okolicach tak połowy maja.
Ryszard Pawłowski ma na swoim koncie 10 z 14 najwyższych szczytów naszej planety, czyli ośmiotysięczników.
Już od dawna nie planuję, choćby dlatego, że teraz styl zdobywania jest taki, który nie zawsze mi się podoba, czyli na przykład wejścia najłatwiejszymi drogami, czy wejścia nawet na niskie szczyty ośmiotysięczne z użyciem tlenu, tylko po to, żeby zaliczyć. Chociaż nie ukrywam, że jeżeli będzie taka okazja wyjechania i przy okazji wejść na szczyt, który jeszcze nie byłem, no to mogę to zrealizować.
Himalaista jest również przewodnikiem wypraw w najwyższe góry świata. Już niebawem czeka go kolejna ekspedycja.
Za niespełna miesiąc znów jadę na Mount Everest od strony tybetańskiej i to już w grupie osób, które wcześniej były ze mną na różnych wyprawach.
Podróżnik podkreśla, że w góry chodzi, bo po prostu je kocha, a nie dla kolejnych rekordów.
Teraz to już od dawna mi nie chodzi o rekordy wejścia, bo i tak nikt z Polaków nie wchodził nawet dwukrotnie, ja byłem trzykrotnie. Ale jeżeli by mi się udało wejść również po raz czwarty, chociaż najważniejsze jest dla mnie wprowadzenie Moich kolegów, czyli uczestników wyprawy, no to oczywiście miałbym tą satysfakcję.
W środowisku wspinaczy do Ryszarda Pawłowskiego przylgnął przydomek Napał.
Jak byłem jeszcze dużo młodszy, to może miałem mniej czasu na góry, bo jednocześnie pracowałem na kopalni, studiowałem wieczorowo i wspinałem się w każdej pogodzie, że starałem się wykorzystać każdą okazję wtedy, kiedy byłem w górach, bez względu na to, czy inni się wspinali. I może stąd to się wzięło.
Himalaista odwiedził Chrzanów z prelekcją zatytułowaną Góry to przygoda i radość, w której odpowiedział słuchaczom o swoich wyprawach na najbardziej niedostępne szczyty świata.
Panie Odrodzonego Towarzystwa. Proszę, panie Ryszardzie, to jest dyplom i ta złota odznaka.
Chrzanowianie odwdzięczyli się, przyznając alpiniście złotą odznakę z kosówką, czyli najwyższe odznaczenie Polskiego Towarzystwa Tatrzańskiego.
Iron. Bardzo proszę.